O, maszyna tnie już. Daje radę. Ale ładne proso w tym roku. Coś nie związała. Ładne, bez trawicy. O. Tak wygląda pęczek. Pęczek też można kupić na naszym sklepie internetowym. Tam jakiś drugi rodzaj tego prosa. Teraz podejdę. Także te pęczki palmy możecie zamówić w naszym sklepie internetowym www.wielkanocnepalmy.pl albo bezpośrednio przez telefon 600 191 413. Bezpośrednio od producenta. Tu jest jakieś normalne, a tu takie czarne. No to takie o, fajne. Fajnie to wygląda. Takie egzotyczne.